Siema, z tej strony WeTi12, jesteśmy w Battlefieldzie 3 i to jest specjal na 50 subskrypcji na moim kanale oraz ponad 3000 wyświetleń. I dziwnie nie laguje mi BF przy nagrywaniu. Jestem mega lamą, która lami. Granata im tam rzucimy. I bardzo bym chciał wam podziękować za te 50 subskrypcji. Za te 50 subskrypcji i ma być super. Tak, dokładnie. Bardzo bym chciał wam podziękować za 50 subskrypcji i ponad 3000 chyba 200, o ile się nie mylę, wyświetleń na moim kanale. O Jezu, o Jezu. I to też test. W ilu FPS-ach mi chodzi Battlefield przy nagrywaniu, aktualnie nie widzę, ale spoczko. Jest gites, nie laguje się. Nie ma to jak shotgun. Dokładnie, nie ma to jak shotgun. Rzucimy tam granat. A! Przybliżam sobie mikrofon, żeby lepiej było mnie słychać. Ten może. A, dokładnie tak. Wow, trafienie w głowę. <laughs> To trochę fajnie. Strzelają. Tak. To było zamierzone. Specjalnie to. Okej, rzucamy tam granaty im rzucamy. I staram się głośniej mówić, żeby miło mnie lepiej słychać. Tam widziałem gościa. Nie ma to jak trafić z pistoletu. Gram w Battlefielda dopiero od... Super, fajnie. Fajnie, dokładnie. No to jeszcze raz spróbujemy tym AK coś ubić.
No, jeszcze raz, jeszcze z 50 razy będę wam dziękował za ten magiczną, a, to jest mój, <laughs> tą magiczną ilość subskrypcji, jaką jest z 50, znaczy już jest 53, ale film jest później, ponieważ niestety Battlefield mi później przyszedł niż był zamiar, niż był zamiar. Okej, wywalimy dziurę w ścianie.
Stracimy jeszcze pięciu i koniec, kaplica!
No super. No miała się dziurę zrobić! Co oni sobie myślą? O, tutaj ktoś jest respiracja, więc... Dokładnie. Tak. Nie ma to jak chyba być ostatnim na zabiciu. Nie ma to jak mieć staty 2 na 7. Spróbuję pograć. Nie wiem. Jak na razie to... Nie wiem. Widzimy się w następnej rundzie, czyli za... Ja tu robię cięcie i widzimy się za dokładnie 20 sekund. Okej, 2, 1 sekundę do końca i... Lecimy z następną rundą. Oczywiście kanał Noszwar, moja najlepsza mapa, jak mój nick WeTi12. O, fajna broń. Rzadko nią gram, ale jest fajna. Chcę wywalić tu dziurę w ścianie. Dokładnie. Wywaliło dziurę? Wywaliło, wywaliło! No i na co mi granat, jak nie wywala dziury w ścianie? Nie, ja nie potrafię grać. Ja muszę, jak już szturmowcem to dało, albo tamtą drugą, tym drugim shotgunem. Bo inaczej to ja nie potrafię grać. Mam nadzieję, że wystarczająco głośno mówię i... No. Ktoś mi za fraga zabrał. Cheatery. Znaczy no nie cheatery, ale kradzieje fragów. Tam był goście, ale to nic. Wow, jak się rozprysnęła krew. Tak. Fajnie. Lecimy, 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 lecimy.
Dobrali nam się do dupy ludzie, weźcie się przyłóżcie!
Nie, nie będę.
Nie ma to jak trafienie. Szybko wchodzimy do akcji, lecimy, lecimy, lecimy. <laughs> Ja po prostu nie mam cela. Znaczy w Call of Duty 4 jeszcze mi jako tako szło, ale tutaj. Ooo! Konkrety widzę. Wcześniej tego nie miałem. <clears throat> A, tutaj to tam już nie było. Aha, spoko, spoko. Ale przynajmniej mam tą super broń! Ale fajnie! Jeżeli się drę, to trochę... Widzę, że oni mają lepsze bronie. <laughs> Ale ja chcę... Lubię w to grać nawet... No, w miarę FPS-ów chyba 30. Dokładnie. Lecimy. Może co ja robię? Ej no! To już było chamskie. No, kosa zrobić. Nie ma to jak nie trafić. Dokładnie. Chyba, że trafiłem, ale nie wiem. Widziałem tak głowę gościa. Albo to był nasz, albo to jest zły. Chyba to jest nasz. UPKA! Zabiliśmy... Znaczy ja zabiłem kogoś wreszcie. Tą klasą chyba. Tą po prostu bronią nie da się chyba bez przycelowania grać. <laughs> Okej, wybuch sobie. Lecimy dalej. Już chyba o, tu był zły, widziałem.
Zaraz się załatam.
Tam już widziałem złego. What? The fuck? No, o, będziemy latać. Rzut!
Jesteśmy na beczkach. No, beczkach. Nie ma to jak wbić góry. A to jest ciało, okej. O, nie widzieliście tego, dobra? Zaraz.
A ty dokąd się wybierasz? Już, wracaj!
Ja granaty rzucam. Nie ma to jak kamp z taką ciężką, z krówką. Jopikejej, już głowę. I właśnie lubię dlatego tą bronię. Tyle naboi, że <laughs> spokojnie można lecieć i nie przejmować się o naboje. Okej, tam jest gościu. Lecimy, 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 lecimy. No miało być takie piękne z noża. Co to było? W ogóle mogłem go z broni go mogłem wziąć.
Granat leci!
Wow, wow. O, jakie staty? <laughs> A i tak nie, nie jestem najgorsze, co dziwne. No bardzo. Albo może i nie, bo w tą grę... Lecimy. Zabiłem. A, dwóch. No, to już jest hardcore. Dwóch i asysta, nie no.
Leci granat!
Właśnie, uwaga. Uwaga, dzieci, granat leci. Gdzie on? A, tam był. A, super.
<laughs> O, coś tam, coś tam. Nie pierwszy raz widzę tą snajperkę. Ale ona jest fajna. Nie wiem, czy nie lepsza byłaby bez celownika. Może dostosujemy sobie ją. Akcesoria. Celownik mechaniczny. Uuu, wygląda fajniej. Ale czy będziemy się lepiej nią... Kurde. Nie ma to jak nawalanie na ślepo, bez przycelowania w ludzi. Trochę czujników jest. Hehehe. Okej, teraz to spokojnie wbijemy. Żeśmy wbili na spokojnie, naprawdę. Okej, mam swój znacznik. Mogę sobie się zlecieć. Rzucić granat. Shit. Okej, musimy się podczołgać. Nie, spoko. <laughs> Zaraz będzie koniec odcinka, bo już słyszę dźwięki. Dźwięki. Uuu, jakie staty. Uuu, nawet nie najgorsze jak na mnie.
Zabiją nam jeszcze pięciu i mamy przesrane.
Super. Cieszę się. Z tego powodu bardzo. Dokładnie. Ustawimy sobie to. No. No to jeszcze zobaczymy, co żem zdobył, co żem i w ogóle. <laughs> Uuu, 12-24. Nie jest tak źle. Ile żem ugrał, czemu? Uuu, dużo. Wsparciem trochę, zwiadowcą też trochę, z połowy deathmatch. To było na tyle. Ja się z wami żegnam specjalnie na 15 widzów. I do widzenia, i do widzenia, i bardzo dziękuję za 50 widzów. Pa, pa!